Niech będzie pochwalony JezusChrystus. W dzisiejsze wspomnienie Matki Bożej Bolesnej możemy wrócić do naszych refleksji snutych w ubiegły czwartek o mocy Bożego Słowa. Na przykładzie Maryi widzimy, że to Słowo się wypełnia. Proroctwo Symeona realizuje się podczas męki i śmierci Pana Jezusa na krzyżu, tego, który stał się znakiem sprzeciwu. A śmierć Pana Jezusa jest jak miecz, który przeszywa jej niepokalane serce. SłowoBoże nie zawsze nas pokrzepia i pociesza. Mówi także o bólu, o zmaganiach, które powinniśmy podjąć, aby być bliżej Pana Jezusa, tak jak Maryja. I przypomnijmy sobie te słowa, które było trudno rozważać, choćby w okresie wakacji, w godzinie czytań z proroctwa Ezechiela. Jak bardzo prorok piętnował tych pasterzy, którzy nie karmią owiec, ale siebie. I te słowa, napomnienia są nam potrzebne, abyśmy nie sprawiali bólu Najświętszemu Sercu Pana Jezusa i niepokalanemu sercu Maryi, byśmy nie ranili tych, których na co dzień spotykamy. Szczęść Boże.